A co gdybym ci powiedział, że istnieje sposób na rozmowę ze wszechświatem? Sposób na zharmonizowanie twoich najgłębszych pragnień, tych płynących z duszy z samą tkanką rzeczywistości, tak aby to, czego szukasz, zaczęło płynąć w twoim kierunku, niemal jak za sprawą magii. Brzmi zbyt pięknie, by mogło być prawdziwe, prawda? Żyjemy w świecie, który uczy nas być sceptycznymi, wierzyć tylko w to, co możemy dotknąć i zmierzyć. A jednak gdzieś w głębi, kto nigdy nie poczuł tej iskry możliwości, tego szeptu, że może istnieje coś więcej? Więcej niż rutyna, więcej niż przypadek, więcej niż nieustanna walka. Ukryte połączenie leżąca u podstaw inteligencja, z którą moglibyśmy, kto wie, prowadzić dialog. Ta idea proszenia wszechświata i otrzymywania jest często banalizowana, przekształcana w magiczne formułki pozytywnego myślenia, które często pozostawiają nas sfrustrowanych. Ale co, jeśli tajemnica nie tkwi w prostym myśleniu pozytywnym, ale w czymś znacznie głębszym? Co jeśli klucz jest ukryty w najgłębszych warstwach naszego własnego umysłu, na ogromnym terytorium nieświadomości, które pewien człowiek odważył się zmapować jak nikt przed nim? Mówimy o Carlu Gustawie Jungu, pionierze psychologii głębi, odkrywcy ludzkiej duszy. Jung nie był mistykiem w popularnym znaczeniu tego słowa, ale badaczem psychiki, który uznał, że nasza wewnętrzna rzeczywistość i świat zewnętrzny są tajemniczo splecione. Pokazał nam, że wewnątrz nas istnieje wszechświat, równie złożony i potężny jak wszechświat na zewnątrz. Pytanie brzmi, czy znasz swój wewnętrzny wszechświat? Zatem, gdy mówimy o rozmowie ze wszechświatem, być może mówimy tak naprawdę o nauce języka naszej własnej duszy, o zrozumieniu niewidzialnych sił, które kształtują nasze życie od wewnątrz. Jung wierzył, że psychika nie jest jedynie biernym produktem mózgu, ale dynamiczną rzeczywistością, pełną symboli, archetypów i energii, które nieustannie wchodzą w interakcję ze światem. Obserwował zjawiska takie jak synchroniczność, te znaczące zbiegi okoliczności, które wydają się wykraczać poza zwykły przypadek, jako dowody na to głębokie połączenie. Czy te wydarzenia byłyby odpowiedzią wszechświata, czy raczej odpowiedzią całości naszej psychiki, naszej jaźni, self, na naszą podróż? Być może są jednym i drugim. Obietnicą tej ścieżki nie jest zdobywanie błahych korzyści materialnych, ani manipulowanie rzeczywistością w celu zaspokojenia egoistycznych kaprysów. Chodzi o coś znacznie większego, autentyczną transformację. Chodzi o dostrojenie się do swojego prawdziwego celu, odkrycie ukrytych potencjałów i współtworzenie życia o większym sensie, autentyczności i, tak, mocy. Mocy, która pochodzi nie z kontrolowania innych czy świata, ale z opanowania samego siebie, z zintegrowania fragmentarycznych części swojej osobowości i stania się pełną jednostką, tym, co Jung nazwał indywiduacją. Chodzi o poszukiwanie nie tylko tego, czego chce ego, ale tego, czego dusza potrzebuje, by rozkwitnąć. 6 technik, które tu zgłębimy, nie są szybkimi sztuczkami. Są portalami. Portalami do głębszego zrozumienia tego, kim jesteś i jak funkcjonujesz w wielkim schemacie rzeczy. Są inspirowane wglądami Junga, dostosowane do naszego współczesnego poszukiwania sensu i spełnienia. Będą wymagały odwagi, uczciwości i gotowości do spojrzenia w miejsca wewnątrz siebie, których być może unikałeś, ponieważ to tam, w cieniach i ukrytych skarbach twojej nieświadomości, tkwi prawdziwa zdolność do rozmowy z całością istnienia i zobaczenia, jak twoje życie przekształca się w sposób, którego teraz ledwo możesz sobie wyobrazić. Praktykując je, inicjujesz głęboką wewnętrzną reorganizację, co nieuchronnie zmienia sposób, w jaki doświadczasz świata i wchodzisz z nim w interakcję. Pomyśl o tym, ile twojej energii życiowej marnuje się na walkę z zewnętrznymi okolicznościami, na poczucie bycia ofiarą przypadku lub działań innych? A co, jeśli ta energia mogłaby zostać przekierowana do wewnątrz, aby zrozumieć i zharmonizować twój własny wewnętrzny wszechświat? Jung sugerował, że wiele z tego, co postrzegamy jako zewnętrzny los, jest w rzeczywistości odbiciem nierozpoznanych procesów wewnętrznych. Czy zmiana wnętrza nie byłaby zatem najskuteczniejszym sposobem wpływania na zewnętrze? Nie chodzi o zaprzeczanie rzeczywistości na zewnątrz, ale o zrozumienie naszego udziału w jej tworzeniu. Ta podróż zaprasza nas do przekroczenia ograniczonej wizji codziennego ja i połączenia się z jaźnią, self, centrum porządkującym psychikę, całością naszej istoty. To właśnie z tego połączenia dialog ze wszechświatem staje się możliwy, nie jako błaganie odległej istoty, ale jako harmonijny taniec między mikrokosmosem a makrokosmosem. W ciągu najbliższych chwil odkryjemy te techniki, krok po kroku. Każda z nich jest kluczem otwierającym nowe drzwi w rozległej architekturze twojego umysłu. Nie chodzi o ślepą wiarę, ale o eksperymentowanie, obserwowanie rezultatów we własnym życiu. Przygotuj się na kwestionowanie swoich pewników, na eksplorację nieznanego wewnątrz siebie i na odkrycie, że być może jesteś znacznie potężniejszy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Rozmowa ze wszechświatem zaczyna się teraz i zaczyna się w tobie. Czy jesteś gotów słuchać? Czy jesteś gotów mówić językiem własnej duszy i zobaczyć, jak świat odpowiada? Więc weź głęboki oddech. Pierwsze drzwi otwierają się właśnie teraz. I te pierwsze drzwi otwierają się na terytorium często unikane. Ciemny pokój w rozległej rezydencji naszej psychiki. Cień. Pierwszą niezawodną techniką, aby zacząć dialogować ze wszechświatem, nie jest zewnętrzne zaklęcie, ale akt wewnętrznej odwagi. Zmierzyć się i zacząć integrować swój własny cień. Czym jest cień? Mówiąc najprościej, to wszystko to, czym jesteś, ale wolisz nie być. Są to aspekty twojej osobowości, które odrzucasz, tłumisz, którym zaprzeczasz lub które projektujesz na innych. Zazdrość, którą potępiasz u sąsiada, złość, którą tłumisz w sobie, lenistwo, które krytykujesz u kolegi, wrażliwość, którą ukrywasz za wszelką cenę, perfekcjonizm, który cię wyczerpuje, ale który prezentujesz jako cnotę. Wszystko to i wiele więcej składa się na twój osobisty cień. Pomyśl o tej osobie w pracy, która głęboko cię irytuje swoją pozorną arogancją. Czy nie istnieje iskra nierozpoznanej arogancji, a może stłumiona pewność siebie w tobie samym? Dlaczego jest to tak kluczowe dla skutecznej rozmowy ze wszechświatem? Ponieważ cień nie znika tylko dlatego, że go ignorujemy. Wręcz przeciwnie, nabiera siły w ciemności, działa pod powierzchnią, sabotując nasze świadome intencje, podkopując naszą energię i, co kluczowe, projektując się na świat zewnętrzny. To, czego nie rozpoznajesz w sobie, będziesz spotykać na swojej drodze wielokrotnie, jako wzorzec zachowania u innych, jako pozornie zewnętrzna przeszkoda, jako niechciany los. Prosisz wszechświat o dobrobyt, ale gdzieś głęboko w twoim cieniu Tkwi przekonanie, że pieniądze są brudne lub że nie zasługujesz na obfitość? Cień zadba o to, by to przekonanie się zamanifestowało, być może poprzez finansowy autosabotaż lub przyciąganie sytuacji niedostatku. Wydobywając to przekonanie na światło świadomości, możesz je zakwestionować i nadać mu nowe znaczenie, otwierając przestrzeń dla zdrowszej relacji z dobrobytem. Szukasz związku miłosnego, ale twój cień niesie głębokie lęki przed intymnością lub ukrytą potrzebę kontroli? Te wzorce będą się powtarzać, dopóki nie zostaną wydobyte na światło dzienne. Integrowanie cienia nie oznacza stawania się doskonałym ani eliminowania tych negatywnych aspektów. Oznacza ich rozpoznanie, wycofanie projekcji, zaakceptowanie, że to także jestem ja. To ciągły proces samoświadomości i brutalnej szczerości. Zadaj sobie pytanie, co najbardziej irytuje mnie w innych? Jakie krytyki wygłaszam najczęściej? Jakich uczuć unikam? Odpowiedzi na te pytania są strzałkami wskazującymi bezpośrednio na zawartość twojego cienia. I oto ważny sekret. Cień nie zawiera tylko psychologicznych śmieci. Przechowuje również nasz nieprzeżyty potencjał, naszą stłumioną siłę, naszą zablokowaną kreatywność, nasze zapomniane światło, tak zwany złoty cień. Być może ta popisująca się osoba, która cię irytuje, nosi w sobie pewność siebie, którą sam stłumiłeś. Obejmując całość swojego cienia, nie tylko usuwasz blokady energetyczne, ale także odzyskujesz cenne części siebie, stając się bardziej kompletny i autentyczny. To pierwszy fundamentalny krok – oczyścić kanał komunikacji. Bez tego twoje rozmowy ze wszechświatem zawsze będą zniekształcone przez szum twojej własnej, nierozpoznanej nieświadomości. To zrozumienie cienia naturalnie otwiera nas na język, którego on i inne głębokie części nas używają do komunikacji. Język wykraczający poza słowa. Prowadzi nas to do drugiej techniki – nauki odczytywania języka symbolicznego. Nieświadomość nie mówi językiem logiki. Jej językiem ojczystym jest język obrazów, symboli, metafor, surowych emocji, odczuć cielesnych. Wyraża się poprzez sny, intuicję, to niewytłumaczalne przeczucie, przejęzyczenia, czyny pomyłkowe i, jak widzieliśmy, synchroniczności. Nauka słuchania i interpretowania tego języka jest jak zdobycie instrukcji obsługi własnej psychiki i jej interakcji ze światem. To zrozumienie sygnałów, które wewnętrzny wszechświat nieustannie ci wysyła. Twoje sny, na przykład, nie są tylko przypadkowym szumem neuronalnym. Dla Junga są to bezpośrednie wiadomości od jaźni, centrum organizującego twojej psychiki, oferujące kompensacje dla twojej świadomej postawy, ujawniające wewnętrzne konflikty, wskazujące ścieżki rozwoju, a nawet ostrzegające przed niebezpieczeństwami lub możliwościami. Wyobraź sobie powtarzające się sny o spóźnianiu się na pociąg. Zamiast je ignorować, możesz zapytać, co ten pociąg dla mnie symbolizuje? Okazję? Etap życia? Co oznacza spóźnienie się na niego? Strach przed pozostaniem w tyle? Reflektując nad osobistym symbolem pociągu, możesz odkryć ukryty lęk o przyszłość lub potrzebę podjęcia ważnej decyzji, co pozwoli ci działać w sposób bardziej świadomy w życiu na jawie. Zwracanie uwagi na swoje sny, zapisywanie ich, reflektowanie nad ich osobistymi symbolami to potężna forma wewnętrznego dialogu.
Nie chodzi o korzystanie z ogólnych senników, ale o kultywowanie intymnej relacji z własnym światem snów. Co twoja intuicja próbuje ci powiedzieć w tej niekomfortowej sytuacji? Ten nagły dreszcz, to uczucie tak lub nie, pochodzące z głębi trzewi? Ignorujemy te subtelne sygnały na własne ryzyko. Są one kompasem nieświadomości prowadzącym nas przez życie. Nauka odczytywania tego języka wymaga cierpliwości, wrażliwości i gotowości do doceniania tego, co nieracjonalne. To jak nauka języka obcego. Na początku wydaje się zagmatwany, ale z praktyką wzorce zaczynają się wyłaniać. Znaczenie zaczyna się rozjaśniać. Medytacja, pisanie terapeutyczne, uważność na odczucia cielesne. Wszystko to pomaga nastroić się na tę subtelniejszą częstotliwość. Kiedy zaczynasz rozumieć, co komunikuje twoja nieświadomość, zyskujesz ogromną jasność co do swoich prawdziwych pragnień, lęków i potrzeb. Tych, które naprawdę mają znaczenie dla twojej duszy. Zaczynasz dostrzegać, dlaczego pewne wzorce powtarzają się w twoim życiu i co jest potrzebne, aby zmienić je u źródła. To zrozumienie jest mocą, jest podstawą do formułowania intencji, które są naprawdę zgodne z twoją duszą, a nie tylko z twoim powierzchownym ego. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby naprawdę posłuchać, co mówią twoje sny i intuicja? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, ta wymiana jest cenna. A jeśli to zanurzenie w psychikę rezonuje z tobą, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, ponieważ kolejne techniki sięgają jeszcze głębiej. Opanowanie tych dwóch pierwszych technik, integracji cienia i odczytywania języka symbolicznego, już stawia cię w radykalnie innej pozycji. Przestajesz być łodzią dryfującą na łasce ukrytych prądów nieświadomości i zaczynasz stawać się świadomym nawigatorem, zdolnym odczytywać mapę własnej duszy. Ale nawigacja nie ogranicza się do wód naszej osobistej historii. Istnieje jeszcze rozleglejszy i głębszy ocean pod tą powierzchnią, nieświadomość zbiorowa. I to w tym oceanie znajdujemy wielkie, uniwersalne wzorce ludzkiego doświadczenia, energetyczne matryce, które Jung nazwał archetypami. Zanurzenie się w to królestwo i nauczenie się nawigowania po nim to kolejny krok w naszej podróży do mówienia językiem wszechświata. Wyobraź sobie archetypy jako pierwotne wzorce ludzkiej psychiki, fundamentalne tematy i postacie, które pojawiają się wielokrotnie w mitach, baśniach, religiach i snach wszystkich kultur i epok. Bohater w swojej podróży, wielka matka, która karmi i pożera, mędrzec starzec, który prowadzi, trickster, szachraj, który wywraca zasady, kochanek, który szuka zjednoczenia, wieczne dziecko pełne potencjału. To tylko kilka przykładów. Nie są to konkretne postacie, ale wrodzone tendencje, potencjały doświadczeń i zachowań, które tkwią w każdym z nas. Są to bogowie i boginie naszego wewnętrznego panteonu, pierwotne siły, które kształtują nasze percepcje, motywacje i sam scenariusz naszego życia, często bez najmniejszej naszej świadomości. Rozpoznajesz któryś z nich w sobie lub w bliskich osobach? Trzecią techniką jest zatem identyfikowanie i świadoma praca z dominującymi archetypami w twoim życiu.
Dlaczego jest to niezbędne? Ponieważ dopóki nie rozpoznasz, które wzorce archetypowe są w tobie aktywne, będziesz przez nie przeżywany. Możesz być uwięziony w cyklu bohatera, który zawsze potrzebuje smoka do walki, niezdolny do znalezienia spokoju, szukając zewnętrznych konfliktów, by poczuć, że żyje. Albo być może działasz z poziomu archetypu sieroty, czując się zawsze opuszczonym i szukając przynależności w niewłaściwych miejscach, powtarzając zależne relacje. Albo kto wie, cień maga prowadzi cię do prób manipulowania rzeczywistością w sposób, który ostatecznie obraca się przeciwko tobie. Rozpoznanie tych wzorców jest jak zapalenie światła w teatrze marionetek. Zaczynasz widzieć sznurki, które tobą poruszają. Identyfikując na przykład działający w tobie archetyp męczennika, możesz zacząć kwestionować potrzebę cierpienia, by czuć się docenionym, otwierając możliwość szukania uznania w zdrowszy i bardziej bezpośredni sposób. Jak je zidentyfikować? Obserwuj role, które masz tendencję odgrywać w swoich związkach i życiu zawodowym. Jakie osobiste historie lub mity głęboko cię pociągają? Jakie postacie podziwiasz lub którymi intensywnie gardzisz? Często są to wskazówki dotyczące archetypów, które są najbardziej naładowane energią w twojej psychice. Po ich zidentyfikowaniu praca polega na uświadomieniu sobie, jak wpływają na twoje myśli, uczucia i działania. Możesz zacząć zadawać sobie pytanie, czy działam z poziomu mojego autentycznego ja, czy jestem kierowany przez nieświadomy scenariusz archetypowy? Ta świadomość daje ci wybór, pozwala ci prowadzić dialog z tymi potężnymi energiami, zamiast być przez nie zdominowanym. Pozwala ci prosić wszechświat z miejsca większej integracji i autentyczności, dostrajając swoją osobistą wolę do tych uniwersalnych sił w bardziej dojrzały i świadomy sposób. Ktoś uwięziony w archetypie ofiary zawsze będzie prosił z pozycji braku i bezsilności. Ktoś, kto integruje energię wewnętrznego suwerena, zrobi to z pozycji odpowiedzialności i współtworzenia. Jakość twojego dialogu z rzeczywistością całkowicie się zmienia. Ale jak możemy nawiązać bardziej bezpośredni dialog z tymi wewnętrznymi siłami? Czy to aspektami cienia, czy postaciami archetypowymi? Jak rozmawiać z bohaterem lub negocjować z wewnętrznym krytykiem? Prowadzi nas to do czwartej techniki, jednego z najpotężniejszych i najbardziej charakterystycznych narzędzi jungowskiego arsenału – aktywnej wyobraźni. Nie chodzi tu o zwykłe marzycielstwo czy bierną fantazję. Aktywna wyobraźnia to metoda świadomego wchodzenia w świat wewnętrzny, w królestwo obrazów i symboli i wchodzenia w interakcję z postaciami, które tam zamieszkują, tak jakby były autonomicznymi osobowościami. To jak sen na jawie, ale z aktywnym udziałem twojej świadomości. To prawdziwe laboratorium duszy. W praktyce możesz zacząć, skupiając się na nastroju, obrazie ze snu lub odczuciu cielesnym. Pozwól, aby ten obraz lub odczucie rozwijało się spontanicznie, bez cenzury. Pozwól mu przybrać formę, być może postaci, krajobrazu, zwierzęcia. A potem wchodzisz w interakcję. Pytasz postać o imię, czego chce, dlaczego tam jest. Słuchasz odpowiedzi, która może przyjść w słowach, obrazach lub uczuciach. Możesz prowadzić dialog, negocjować, wyrażać własne uczucia i punkty widzenia.
Fundamentalne jest utrzymanie obecności świadomości, nie danie się biernie ponieść fantazji i traktowanie wewnętrznych postaci z szacunkiem, jako rzeczywiste części twojej psychiki. Wyobraź sobie, że spotykasz mroczną postać reprezentującą twój lęk przed publicznym wystąpieniem. Zamiast uciekać, pytasz, czego się obawiasz, że się stanie. Postać może odpowiedzieć obrazem odrzucenia. Możesz wtedy argumentować, pokazywać inne możliwości lub po prostu ofiarować współczucie tej przestraszonej części. Prowadząc aktywny dialog z tą postacią, możesz zrozumieć korzeń lęku i zmniejszyć jej władzę nad tobą, czując się pewniej, by się wyrazić. Dlaczego aktywna wyobraźnia jest tak potężną techniką rozmowy ze wszechświatem? Ponieważ jest to bezpośredni kanał komunikacji z najgłębszymi warstwami twojej istoty, gdzie tkwią korzenie twoich wzorców życiowych. Prowadząc dialog z mroczną postacią, możesz zrozumieć pochodzenie paraliżującego lęku. Wchodząc w interakcję z postacią archetypową, możesz otrzymać wskazówki lub lepiej zrozumieć swój cel. To proces wewnętrznych negocjacji, rozwiązywania konfliktów, integracji przeciwieństw. Przekształcając wewnętrzny scenariusz poprzez ten świadomy dialog, zaczynasz zmieniać energię, którą emanujesz na świat. Leczysz stare rany, uwalniasz blokady energetyczne i harmonizujesz swoją psychikę. Ta wewnętrzna harmonia nieuchronnie zaczyna odbijać się w świecie zewnętrznym, często w zaskakujący i synchroniczny sposób. Nie tylko prosisz o coś wszechświat, stajesz się osobą zdolną do przyjęcia lub stworzenia tego, rozwiązując wewnętrzne dysonanse, które wcześniej cię powstrzymywały. To akt głębokiego wewnętrznego współtworzenia. Ta rosnąca synchronia i dialog prowadzą nas do uważniejszej obserwacji tego, jak kroki tego intymnego tańca między ja a kosmosem stają się widoczne na scenie świata. Jak ta rozmowa, teraz bardziej świadoma i dostrojona przez eksplorację cienia, symboli i archetypów, zaczyna odbijać echem w otaczającej nas rzeczywistości. Jedną z najbardziej intrygujących manifestacji tego dialogu jest zjawisko, które Jung nazwał synchronicznością. A nauka rozpoznawania i doceniania tych zdarzeń jest naszą piątą techniką. Dostrzeganie tych wydarzeń jest jak widzenie, jak wszechświat mruga do ciebie okiem. Synchroniczność to nie to samo, co zwykły zbieg okoliczności. To znaczący zbieg okoliczności. To jednoczesne wystąpienie dwóch zdarzeń, jednego wewnętrznego i jednego zewnętrznego, które wydają się połączone więzią znaczenia, a nie bezpośrednim związkiem przyczynowo-skutkowym. To myślenie o dalekim przyjacielu i, kilka minut później, otrzymanie od niego telefonu. To bycie głęboko zaangażowanym w osobistą kwestię. Na przykład, czy powinienem zmienić karierę? I nagle znalezienie książki o zmianie ścieżki kariery na wystawie sklepowej lub usłyszenie rozmowy w autobusie, która wydaje się mówić bezpośrednio do twojej wątpliwości. To widzenie powtarzającego się symbolu w swoich snach, powiedzmy orła, pojawiającego się niespodziewanie w świecie fizycznym, Być może jako obraz na koszulce lub nawet dostrzegając prawdziwego orła. Dlaczego kultywowanie uwagi na synchroniczności jest tak ważną techniką? Ponieważ działają one jak informacja zwrotna od wszechświata, a dokładniej od jaźni, całości twojej psychiki w interakcji ze światem. Są kosmicznymi mrugnięciami, skinieniami rozpoznania, które wskazują, że jesteś w synchronii, że twój wewnętrzny proces rezonuje z zewnętrzną rzeczywistością. Mogą potwierdzić, czy jesteś na właściwej drodze, zaoferować wskazówki w chwilach zwątpienia lub po prostu zadziwić tajemniczym połączeniem umysłu i materii. Jung uważał synchroniczność za fundamentalną zasadę rzeczywistości, równie ważną jak przyczyna i skutek, szczególnie widoczną w momentach osobistej transformacji lub gdy jesteśmy głęboko zaangażowani w materiał nieświadomości. Zauważając i reflektując nad synchronicznością, potwierdzasz swoje połączenie z większym polem znaczenia, co może dać ci pewność siebie i jasność, by iść naprzód. Kultywowanie tej percepcji nie oznacza szukania znaczenia we wszystkim, ani wpadania w urojeniowe myślenie magiczne. Oznacza rozwijanie wrażliwości na wzorce znaczenia, które wyłaniają się na skrzyżowaniu twojego świata wewnętrznego z wydarzeniami zewnętrznymi. Prowadź dziennik synchroniczności, notując te zdarzenia i reflektując nad tym, co działo się wewnętrznie i zewnętrznie w danym momencie. Zadaj sobie pytanie, jaka jest tu dla mnie wiadomość? Co to odzwierciedla o moim obecnym stanie, moich pytaniach, mojej podróży? Robiąc to, wyostrzasz swoją zdolność postrzegania tej subtelniejszej warstwy rzeczywistości, przekształcając pozorny przypadek w ciągły i znaczący dialog. Zaczynasz czuć, że nie tylko przemierzasz świat, ale że jesteś w ciągłej rozmowie z nim, rozmowie pełnej sensu i wskazówek, jeśli jesteś gotów słuchać. Ta rosnąca synchronia i dialog prowadzą nas wreszcie do szóstej techniki skupionej intencji i rezonansu emocjonalnego. Tutaj kluczowe jest zrozumienie. To nie jest po prostu pozytywne myślenie, ani wizualizowanie nowego samochodu w garażu i oczekiwanie, że się zmaterializuje. Ta technika staje się naprawdę skuteczna dopiero po głębokiej pracy wewnętrznej, którą zgłębiliśmy wcześniej. Integracji cienia, zrozumieniu symboli, dialogu z archetypami. Dlaczego? Ponieważ bez tej podstawy nasze intencje są często powierzchowne, skażone niezbadanymi pragnieniami ego lub w bezpośrednim konflikcie z głębokimi, nieświadomymi przekonaniami. Intencja zrodzona jedynie z ego jest jak krzyczenie rozkazów w pokoju, w którym nikt cię nie słyszy. Skupiona intencja w tym kontekście oznacza posiadanie jasności co do tego, co starasz się stworzyć lub zamanifestować w swoim życiu. Jasności, która rodzi się nie tylko z racjonalnego umysłu, ale jest zgodna z szeptami twojej duszy, z twoim procesem indywiduacji, z tym, co czyni cię bardziej całościowym. Jest to intencja, która została przetestowana w ogniu samopoznania. Czy naprawdę tego chcesz? Dlaczego? Czy służy to twojemu wzrostowi i wyższemu dobru, czy tylko zranionej lub nadętej części twojego ego? Ta jasność, oczyszczona przez autoanalizę, czyni intencję znacznie potężniejszą. Ale sama intencja nie wystarczy.
Musi być naładowana rezonansem emocjonalnym. I tu znowu głębia jest kluczowa. Nie chodzi o wymuszanie sztucznego pozytywnego uczucia. Chodzi o kultywowanie autentycznego uczucia, które odpowiada realizacji twojej intencji. Jeśli szukasz większej więzi w swoich związkach, jakie jest prawdziwe poczucie przynależności, dzielonej miłości? Jeśli starasz się wyrazić swoją kreatywność, jakie jest poczucie przepływu, autentycznego tworzenia? Ten rezonans emocjonalny musi być odczuwalny w ciele, wibrując w twoich komórkach. I może być autentyczny tylko wtedy, gdy zintegrowałeś związane z nim emocje, w tym te trudne. Na przykład, aby prawdziwie poczuć radość obfitości, być może najpierw musiałeś przyjąć i zintegrować swoje lęki przed niedostatkiem lub ograniczające przekonania dotyczące zasługiwania. Dopiero odczuwanie emocji tak, jakby była już rzeczywistością, po wykonaniu pracy integracyjnej tworzy potężną wewnętrzną spójność, która dostraja twoją energię do pożądanej manifestacji. Kiedy jasna intencja, zgodna z jaźnią, łączy się z autentycznym i zintegrowanym rezonansem emocjonalnym, tworzysz stan wewnętrznej spójności. To jak strojenie instrumentu muzycznego. Cała twoja psychika, świadoma i nieświadoma, umysł i emocje, wibruje w harmonii z tym, czego szukasz. Jung mówił o rzeczywistości psychiki i jej energii. W tym stanie spójności twoja energia psychiczna staje się jasnym i potężnym sygnałem. Nie chodzi o zmuszanie wszechświata do posłuszeństwa, ale o stanie się polem rezonansu, które przyciąga lub współtworzy doświadczenia i okoliczności odpowiadające temu wewnętrznemu stanowi. Synchroniczność może wzrosnąć, mogą pojawić się możliwości, ścieżki mogą się otworzyć, nie za sprawą magii, ale jako naturalne odbicie twojej nowej, wewnętrznej konfiguracji. Zestroiłeś swój mikrokosmos, a makrokosmos odpowiada tym samym. To taniec w swoim najpiękniejszym wyrazie. I tak nici łączą się, tkając pełny obraz tej podróży do centrum samego siebie i do serca dialogu ze wszechświatem. Zobaczyliśmy, że pierwszym kluczem jest odwaga, by zmierzyć się z cieniem, wnosząc światło do zaprzeczonych części nas samych, które zniekształcają naszą percepcję i sabotują nasze pragnienia. Następnie nauczyliśmy się znaczenia odczytywania języka symbolicznego nieświadomości, słuchając naszych snów i intuicji jako cennych wiadomości od duszy. Pogłębiliśmy nasze zanurzenie, rozpoznając wpływ uniwersalnych archetypów na nasze życie, ucząc się identyfikować te wzorce i świadomie się z nimi odnosić, zamiast być ich pionkami. Odkryliśmy w aktywnej wyobraźni bezpośredni most do rozmowy z tymi wewnętrznymi postaciami, laboratorium transformacji psychiki. Zaobserwowaliśmy, jak synchroniczność manifestuje się w świecie zewnętrznym jako znaczące echo tego wewnętrznego tańca, znak, że jesteśmy zsynchronizowani. I wreszcie zgłębiliśmy, jak skupiona intencja, zrodzona z tego głębokiego samopoznania i autentyczny rezonans emocjonalny mogą stworzyć stan wewnętrznej spójności, który rezonuje w otaczającej nas rzeczywistości. Te sześć technik nie są izolowanymi stopniami, ale aspektami tego samego wielościennego diamentu, procesu stawania się świadomym.
Łączą się, odżywiają i wzmacniają wzajemnie. Praca z cieniem ujawnia materiał dla aktywnej wyobraźni. Zrozumienie symboli pomaga nam identyfikować archetypy. Percepcja synchroniczności potwierdza naszą skupioną intencję. To cnotliwy cykl samopoznania i interakcji z życiem, gdzie każdy krok pogłębia twoją samoświadomość, skutkując życiem bardziej zharmonizowanym i pełnym sensu. Ale co z początkową obietnicą? Tą uwodzicielską ideą wszystko, o co poprosisz, otrzymasz? Nadszedł czas, aby spojrzeć na nią z dojrzałością, jaką dała nam ta podróż. Czy mieć wszystko naprawdę oznacza zaspokojenie każdego kaprysu naszego ego? Garaż pełen samochodów, nieskończone konto bankowe, kontrola nad innymi. Zaczynamy już czuć, że prawda jest głębsza, prawda? Perspektywa jungowska oferuje nam znacznie bogatszą i bardziej znaczącą wizję. Prawdziwe mieć wszystko, które wyłania się z tej głębokiej pracy, to realizacja jaźni, proces indywiduacji. To stanie się tym, kim miałeś się urodzić w swojej wyjątkowej i autentycznej całości. To zintegrowanie przeciwieństw w sobie, światła i cienia, męskości i kobiecości, świadomości i nieświadomości i odnalezienie swojego centrum. To odkrycie i przeżycie swojego osobistego mitu. W tej perspektywie mieć wszystko, o co poprosisz, oznacza mieć dostęp do wewnętrznych zasobów niezbędnych do nawigowania przez życie z mądrością, odpornością psychiczną i celem. Oznacza posiadanie jasności, by rozpoznać swoje prawdziwe pragnienia, te płynące z duszy, a nie z uwarunkowanego ego. Oznacza posiadanie siły, by stawić czoła wyzwaniom życia nie jako ofiara, ale jako świadomy współtwórca. Oznacza odnalezienie głębokiego sensu w swojej egzystencji, nawet pośród trudności. Wszechświat, czyli jaźń, odpowiada niekoniecznie dając nam zewnętrzny obiekt, o który prosimy, ale często dając nam doświadczenia, wglądy i wewnętrzne transformacje, których potrzebujemy, aby wzrastać i dostroić się do naszej prawdziwej ścieżki. Czasami odpowiedzią na prośbę o sukces może być okres wymuszonej introspekcji, który prowadzi nas do ponownego zdefiniowania, co sukces naprawdę dla nas znaczy. Odpowiedzią na prośbę o miłość może być bolesna, ale konieczna konfrontacja z naszymi własnymi wzorcami autosabotażu w związkach, abyśmy mogli kochać w bardziej dojrzały sposób. Wszechświat nie jest dżinem z lampy, jest lustrem naszej ewoluującej duszy. Fundamentalne jest zrozumienie, że ta praca nie jest kursem z certyfikatem ukończenia. To praktyka na całe życie. Rozmowa z nieświadomością, dialog ze wszechświatem nigdy się nie kończy. Cień zawsze będzie miał nowe warstwy do zbadania. Nowe archetypy mogą pojawić się w różnych fazach życia. Precyzyjne dostrojenie intencji i rezonansu emocjonalnego wymaga stałej uwagi. To podróż, a nie cel. Jak każda potężna podróż ma swoje niebezpieczeństwa. Uważaj na inflację ego, tendencję do identyfikowania się z postaciami archetypowymi lub otrzymanymi wglądami, czując się wyjątkowym, oświeconym lub wszechmocnym. Pamiętaj zawsze o niezbędnej pokorze wobec ogromnej tajemnicy psychiki i kosmosu.
Uważaj również na duchowy lub psychologiczny bypass. Używanie tych technik do unikania trudnej pracy emocjonalnej, odpowiedzialności za własne działania lub konfrontacji z konkretną rzeczywistością. Prawdziwa integracja wymaga stąpania po ziemi i otwartego serca. Integrować znaczy włączać, a nie uciekać. Ostatecznie to, co oferują te techniki, to nie magiczna formuła do kontrolowania wszechświata, ale mapa do eksploracji twojego własnego wewnętrznego wszechświata. A robiąc to, stając się bardziej świadomym, bardziej zintegrowanym, bardziej autentycznym, naturalnie zaczynasz żyć w większej harmonii z przepływem życia. Odkrywasz, że prawdziwa moc nie leży w manipulowaniu zewnętrzem, ale w kultywowaniu wnętrza. Zdolność do rozmowy ze wszechświatem jest w istocie zdolnością do słuchania siebie w swojej najgłębszej prawdzie i życia z tego miejsca. Uwierz w transformujący potencjał, który drzemie w tobie. Zaufaj wrodzonej mądrości twojej psychiki. Odważ się eksplorować cienie, odszyfrowywać symbole, prowadzić dialog z archetypami, dostrzegać synchroniczności i dostroić swoją intencję do prawdy twojego serca. Podróż jest twoja, wyjątkowa i nieprzenoszalna. A największą nagrodą nie są rzeczy, które możesz zdobyć, ale osoba, którą staniesz się po drodze. Jednostka bardziej świadoma, bardziej całościowa, bardziej wolna i bardziej zdolna do współtworzenia życia bogatego w sens, cel i połączenie. Rozmowa się zaczęła. Słuchaj dalej, mów dalej. Tańcz dalej z tajemnicą. Jeśli ta podróż głęboko z tobą rezonowała, jeśli poczułeś wezwanie do eksploracji tych warstw siebie, podziel się swoimi refleksjami i spostrzeżeniami tutaj w komentarzach. Która z tych technik najbardziej cię zaintrygowała lub stanowiła wyzwanie? Twoje dzielenie się nie tylko ugruntowuje twój własny proces, ale także wzbogaca naszą społeczność odkrywców duszy.